Chorwaci za 6 tygodni zasilą szeregi Unii Europejskiej, ale wciąż mają wątpliwości w sprawie integracji.
Kolejny film, już chyba piąty.
Na ulicach Zagrzebia i nadmorskich kurortów nastroju święta nie ma.
Wiele pytań otrzymujemy od Was. Jak to działa, jak to wygląda.
Dlaczego? Pytała na miejscu Sylwia Białek.
Do Unii Europejskiej Chorwaci wstąpią 1 lipca, ale wątpliwości przybywa. To chyba nie jest najlepsze rozwiązanie. Może jest tak, jak jest, ale jestem za młoda, by kwestionować decyzje polityków.
Działa. Sterowanie.
Boję się trochę o pracę, choć z drugiej strony może będzie lepiej, bo będziemy mogli pracować w innych krajach.
Sterowanie skiery.
Podróżowanie też będzie łatwiejsze niż teraz.
Nawiewy.
Mówiła Matea, która sprzedawała lody, a policjant
I wyjście USB. Tutaj klient sobie zażyczył, żeby mu zrobić, ponieważ jego wersja samochodu nie miała
emeryturę i pracę w policji i nie wiem, co dalej będzie. Dziennikarz chorwackiej telewizji Branimir Farkaš powiedział, że o członkostwie we wspólnocie jego kraj ma
podłokietniku, żeby to ładnie śmigało, po to, żeby było ukryte, chociażby nawet. A, no i zegarek, najważniejsze. Nie wiem, czy tutaj będzie widać go. O, jest dzisiejsza data. Widać go ładnie. Ten pisk gdzieś z systemu się wydobywa. Niestety całość nie była przez nas podłączana. Gdzieś prawdopodobnie trzeba kable wymienić. Jak się go ustawia. Przedtem się to robiło radiem. Teraz robi się to tymi oto przyciskami na kierownicy. Przytrzymujemy modę, wchodzimy w tryb programowania i możemy kierownicą zmieniać miejsca oraz wartości.